Byłem moje miejsce. A, najgorzej.
To znowu pani.
Iraku, jeszcze Saddama, ale to były lata.
Ten kapitan.
Saddama Husajna. Uwaga, odbijamy.
Już tak tylko patrzę, zaglądam.
W ambasadzie, jak tam bo tam jako tako w kraju nie wolno, a
To żeby jeszcze było tańcowane, nie była taka etykieta jeszcze na żywcu, tylko to tańcowane, nie?
Big Man.
Tak.
No.
Cały czas patrzę, cały czas.
Zbyszek, Tomek, Kami, Rzeka, Niemen. 4 maja 2012, Świętego Floriana.
Dzisiaj jest muzeum takie, że
Właśnie Zbyszek zgubił we wodzie telefon. Będzie miał nowy telefon, jeszcze lepszy.
Tak jest.
Tak jest, na biednego nie trafiło.
Kupimy mu.
<laughs> Mała głupaweczka, ale to wpływ słońca i tak, podróży i tak dalej, etc., etc.
I przechodzi pan do takiej teleportacji, do takiej kabiny się wchodzi, zamyka to pani kabinę.
Chyba nas lekko zagadałem na śmierć. No proszę, proszę, proszę kontynuować, tak jest. Każdy mówić może i śpiewać. Nawet tańczyć.
Na przykład nagle pan przechodzi, tak jakby pan butelkę
Ale tu nie jest to... W każdym razie nie jest to już miejsce rekreacyjne, jest to miejsce intensywnych rozmów i konwersacji. Na pewno tu nie można odpocząć. <laughs> Trzeba by jakiś pomyśleć o jakimś innym.
Więc ja sobie też tak myślałam, mówię, założę to, mówię,
A może byśmy coś zaśpiewali? Wtedy się zagłuszy trochę rozmowy różne. <clears throat> Hej, sokoły, no to...
przez morza i przez oceany.
Zmęczeni widzę.
Masz Mark Polonia? Nie, nie. Morze nasze morze.
Przecież to już całkiem blisko.
Widzę was wszystkich.
Pana też. Na zdrowie.
Także słońca się to też nie złapie. Tu jest... Należy zapomnieć. Tu jest miejsce po prostu główne, głównodowodzące.
Za blisko to słońce.
Za blisko chyba, nie?
Tutaj
Ale wieje, strasznie wieje.
Zostali? Hej! Nie nasi.
Nie nasi, pokiwali nam.
Ale pokiwali, no kiwka, oszuści pokiwali.
Niech zostali, no to już.
Pokiwali.
No już by nie przystanął po nich.
Co?
Już by nie wrócił po nich.
No chyba nie, nie. To wszystko zależy za ile.